Zobacz, Adam, to boisko było budowane z łąki, ile tu było włożonych kosztów i teraz zostało to zniweczone. Czy jest ktoś tu, który się interesuje tym boiskiem, bo należałoby to wyrównać, zrobić oświetlenie.
Kosi tutaj pan, który szkoli psy i do tych celów on kosi to boisko i tyle. A zapomniano o wyrównaniu, o wałowaniu, żeby to było przystosowane do gry w piłkę nożną.
Czy rozumiem z tego wszystkiego, że to boisko tak jakby miało dwa cele? Jedno to jest wybieg dla psów, a drugie to jest boisko dla młodzieży do grania. To się mija chyba z logiką tego wszystkiego.
No pewnie do y, grania dla młodzieży to nie jest przystosowane w tym momencie, bo nie da się na tym boisku grać y, w piłkę nożną.
Adam, czy twoim zdaniem ten teren taki zaniedbany, nie można to przeznaczyć dla tych piesków?
Oczywiście można. To jest teren y, gminny, który można to wykorzystać w tym celu, a boisko przeznaczyć do gry w piłkę dla dzieci, dla młodzieży.